Witam serdecznie. Jest piąta godzina, minut 13. Lajków zostawiliście dużo, więc <laughs> nagrywam ten odcinek w takim stanie, jakim jestem. Zaraz wyjeżdżam, ale wiecie co? Podoba mi się ta zabawa. Podoba mi się ta zabawa. Kurczę, jara mnie to. Więc jeśli wbijecie 170 łapek do końca dzisiejszego dnia, to z laptopa za dawnych czasów nagram odcinek na starej wersji gry. O, na laptopie mi nie działa nowa wersja gry, bo strasznie laguje podczas nagrywania. Plus będzie jeszcze gorszy mikrofon, tak jak wiadomo, jak to kiedyś było. Chociaż nie wiem, może mi się uda zrobić lepszy. I no, ja się z wami zabawię. Chcecie codzienne odcinki? Nie ma problemu. Nie ma najmniejszego problemu. Ale teraz wszystko się będzie działo na Instagramie, jeśli tych łapek nie będzie. A jeśli będą te łapki, to też wszystko się dzieje na Instagrama, więc na niego zapraszam. Link macie w opisie. I co? I nic. Ja jestem padnięty. Zaraz wychodzę, zajadę do Maczka na jakąś kawkę, jakąś kanapeczkę może. Ja nie wiem, ja nie wiem. Nie wiem, jak to się dzieje. Ja tu wszystko szybko robię, żeby ten odcinek szybko wrzucić. Więc zaczniemy od kibelka. A właśnie, mamy buty, które ściągnęliśmy buciki pod achievement, a nie dało nam osiągnięcia. Więc no, zrobiliśmy pod achievement, a osiągnięcia nie dostaliśmy, więc wypadało, znaczy lepiej gdybyśmy zrobili pod osiągnięcie, żebyśmy dostali osiągnięcie. Co? Dobra, nie. O, jeszcze się trzęsę z niewyspania. Nie wiem, nie jest mi zimno, się trzęsę, to jest jakiś, to chyba choroba psychiczna mi się wydaje. Co zakładam te buty? No nie ma. Tylko mam nadzieję, że teraz te buty nie zepsują, bo jak przez to nie dostanę tego osiągnięcia, to łeb im urwę. A szczerze mówiąc, szybko kliknę forum. Czy było coś wyjaśnione, czy jakaś Ignis napisała, czy coś. Może ktoś napisał.
No nie, tam coś... Nie, tutaj użytkownicy tylko piszą. Ale może w razie coś ściągnę jeszcze te buty. Nie wiem, może to chodzi o następny dzień, że 6 grudnia, z 6 na 7, no zobaczymy. No ale niestety prezentu na Mikołajki nie dostaliśmy. Co my tutaj mamy? Właśnie, przejdźmy do tego kalendarza, bo dzisiaj dzień, w którym musi nam wylecieć coś dobrego. Musi. Po prostu musi. Więc no co? Liczę na Good Game Studios GGS. O proszę. To jest zaskoczenie. I to nawet, szczerze mówiąc, pozytywne. Pomijając fakt, że to jest inteligencja i statystyka, która najbardziej mi się podoba, to tutaj się zmniejsza już okienko możliwości dostania statystyk, aczkolwiek no jeśli Playa będzie chciała, to w każdym tym okienku wepchnie jakąś statystykę, to już jest ich sprawa, ale miejmy nadzieję, że nie. No co, założymy te budki, bo <laughs> wczoraj robiłem lochy w secie emisjowym, to dzisiaj sobie chociaż poróbmy lochy w secie lochowym. O! Aj, szczwana, ale Maguś to zrobił roboty i to taką porządną. No tutaj magowie, ale jakby szczwana zrobiła chociaż troszeczkę, to by było git. I grzybki dostałem, no to fantastycznie. Coś pięknego, coś pięknego. Też jest piękne to, że udało nam się wbić na kanale 7500 subskrypcji, więc dzięki wszystkim za subskrybery. A dzięki wszystkim za te lajki, jakie wbijacie, za te followy na Instagramie, więc no, mimo że jestem niewyspany, to szanuję i doceniam i coś pięknego, coś pięknego po prostu. Po prostu coś pięknego. A ja już nie wiem, co gadam. Chcę się zmieścić jak najszybciej. 5 minut, no i to jest piękny czas, bo już nie mam nic do roboty. Wszystko zrobiłem. Wszystko sobie jeszcze ogarnę i skończę ten odcinek. To jest po prostu coś pięknego. Coś pięknego. Zrobię tutaj jeszcze atak w gildii. Czemu by nie? Czemu by nie? Pupila nie zaatakuje. Ziewanko, dobra. Nie wiem w ogóle, jak to słychać, jeśli tutaj będą jakieś problemy czy coś, to niestety ich nie naprawię. No bo to leci prosto na YouTube'a i dopiero na YouTubie sobie coś tam porobię z tym filmem. Dobra, ja nie przeciągam. Widzimy się, znaczy widzimy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Łapka w górę, subskrypcja, Instagram. Bye bye guys.